Nie czuję na sobie brzemienia odpowiedzialności za losy Telewizji Polskiej.
To a propos pierwotnego referatu, zmienił pan by w nim coś dzisiaj, po tych dwóch miesiącach od jego wygłoszenia?
Nie, nie zmieniłbym zasadniczo niczego, mógłbym go wyposażyć w jakieś elementy tłumaczące, co mam do powiedzenia, aby lepiej mnie zrozumiano, bo już dziś widzę, że wiele osób albo nie zrozumiało tego, co mówię, albo manifestuje swoją własną metodę rozumienia tego, co powiedziałem.
Na przykład co się najbardziej rozjeżdża pańskim zdaniem?
Najbardziej rozjeżdża się czysta woda, którą tam postulowałem. Ja po pierwsze nie powiedziałem, że my ją wprowadzimy, tylko będziemy chcieli ją zaproponować, ale nie chcę się tłumaczyć, bo to źle zabrzmi. Ja po prostu wiem, że jeżeli ktoś dziś stawia zarzut, mnie osobiście, ale telewizji także przecież, że nie ma tam wcale żadnej czystej wody, którą Czyż obiecywał, to kłamie. I robi to z pełną intencją i ze złą wolą. Bo ja proponuję za każdym razem taki eksperyment, jeżeli ktoś ma takie intelektualne kompetencje, a ufam, że tak, aby po jednej stronie postawić telewizję sprzed pół roku z jej zapleczem finansowym, intelektualnym, politycznym. Po drugiej stronie postawić tę telewizję w jej obecnym kształcie, z tym, co ona robi, jaki formułuje przekaz, jak wygląda. I jeżeli ktoś wtedy nadal utrzymuje, że nie widzi różnicy, to niech powie mi to prosto w twarz, że nie ma żadnej różnicy.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.